Pierwsze danie, drugie danie, deser, popitka, kompot najlepiej. Kompot tylko, w ogóle to... Alkohol. No tak, ale alkohol to w pracy. Dziś materiał żywnościowy dla ministrów. Taki komplet. Czyli e, zaczynamy od pierwszego dania, zupkę pomidorową, po dwie, bo to dwóch ministrów to niech się najedzą. No jak pani tam jakoś wyrówna oczywiście, tak, nie ma problemu. Ale jest z e, nasionami. Z nasieniem.
Dzień dobry.
Biuro podawcze tutaj, do okienka, tak? Dobrze.
Przyszliśmy tutaj z dożywianiem dla ministrów. Dożywianie. Tak. Protokół zdawczo-odbiorczy.
Chcieliśmy...
Tak. Proszę bardzo.
Tego, to, jest, to są dania dla ministrów, jeżeli tam można by przekazać z informacją właśnie dodatkową razem z dyplomem niegospodarności. Proszę, to jest...
Tak.
Tutaj ma pani dla pana premiera wyliczenie kosztu kalorii e, obiadu w restauracji u Sowy i obiadu...
Tu bym prosił jeszcze o podstemplowanie, że wystarczy.
Tak, i obiadu w barze mlecznym prasowym. Obok tu jest paragonik, tu jest paragonik, żeby uwiarygodnić.
Miejmy nadzieję, że Donald Tusk weźmie sobie do serca tę naszą sugestię i zacznie żywić siebie i swoich ministrów w miejscach tańszych.
Taniej.
Oczywiście wszystko ma związek z aferą podsłuchową, którą żyje cała Polska. Pan Paweł kupił dzisiaj obiad dla podsłuchiwanych ministrów.
Razem z kolegami e, zakupiliśmy w barze mlecznym dwóch dań, e, kompotu i deseru dla dwóch ministrów. Koszt pięćdziesiąt dwa złote, ale chcieliśmy pokazać, że można wyżywić dwóch ministrów spotykających się razem za pięćdziesiąt dwa złote, a nie za tysiąc czterysta trzydzieści pięć złotych, jak to miało miejsce w restauracji u pana Sowy.
Czyżby to jest liczenie na kalorie?
Na kalorie, no właśnie zrobiliśmy taki kalkulator kalorii dla Donalda Tuska, aby wręczył ministrom. Dyplom tutaj, jak widać, przekazaliśmy, jest z pieczątka Rady Ministrów. I podliczyliśmy, że ten sam zestaw kalorii w przeliczeniu na jednostkę rozliczeniową tysiąc w barze mlecznym prasowym kosztuje dwadzieścia dwa złote, a u pana Sowy w restauracji trzysta trzydzieści jeden złotych. Uważamy, że jest to oburzające marnotrawstwo pieniędzy publicznych. Jeżeli pan Donald Tusk szuka miliardów, które brakuje mu do załatania dziury budżetowej, to my mamy taki przekaz, że miliardy i miliony składają się ze złotówek. Więc niech pan Donald Tusk zacznie szukać tych złotówek właśnie w tych a, tysiącach obiadów, jakie spożywają jego podwładni.